Witajcie. Na stronie YouTube znaleźć można wiele nagrań szachowych. Jeżeli wpisać w wyszukiwarkę takie określenie jak chess lesson, chess school, to od razu uda nam się znaleźć nawet kilka tysięcy filmików, w których ich autorzy prezentują jakieś ciekawe szachowe zadania czy kombinacje. Jeżeli jednak wpiszemy szachy nauka, szachy lekcja, to okaże się, że w naszym języku filmików tego typu jest bardzo mało, 20-30. Korzystając ze strony YouTube, postanowiłem więc otworzyć swój własny kanał, w którym będę prezentował rozmaite szachowe problemy, które mnie w jakiś sposób zainteresowały. Czasem będą to zadania ułożone przez problemistów, czasem jakieś ciekawe kombinacje, niekiedy pełne partie. Uprzedzając pytanie, które zapewne padnie, nie, nie jestem arcymistrzem, nie jestem mistrzem, ale z tego co zauważyłem, wielu autorów tego typu filmików również nie należy do grona utytułowanych zawodników. W tej sytuacji tym bardziej zdecydowałem się samemu spróbować nagrać przynajmniej na początek pewną ilość nagrań, filmików, a jeżeli się one spodobają, będzie ich później nieco więcej. Na początek chciałbym przedstawić pewne zadanie, które stworzył Grigoriew. Grigoriew specjalizował się w tworzeniu zadań, które są pionkówkami. Z reguły, w przeciwieństwie do wielu innych autorów problemistów, Grigoriew nie starał się na siłę tworzyć pozycji, które nigdy raczej by nie przydarzyły się w prawdziwej partii. Jego przykłady urzekają nie tylko pomysłem, oryginalnością, ale również tym, że są na pierwszy rzut oka bardzo proste. Nie ma wielu figur, najczęściej są to pionkówki i wydawać by się mogło, że rozwiązanie jest banalnie proste. A później, jeżeli się wgłębić nieco w tę pozycję, to okaże się, że jest ona znacznie bardziej skomplikowana niż mogło to się wydawać na pierwszy rzut oka i jednocześnie znacznie bardziej fascynująca. Oto jedno z zadań Grigoriewa, które znalazłem jakiś czas temu i które szczególnie mi się spodobało. Na początek proponuję, żeby każdy zatrzymał na chwilę filmik i spróbował samemu rozeznać się w tej pozycji. Ocenić, kto ma przewagę, kto może grać na wygraną, kto zadowoli się tylko remisem i w jaki sposób która ze stron może ten cel osiągnąć. Kto ma przewagę, jaki znajdzie tutaj plan. Zatrzymajcie na chwilę nagranie, a ja za chwilę powiem, jakie jest rozwiązanie tego problemu.
Ok. Zatem popatrzmy, jak przedstawia się ta pozycja. Obydwie strony mają króla i zaledwie po dwa pionki. Białe mają wolnego piona na C4, natomiast czarne wolniaka na H6. Można się więc spodziewać, że obydwie strony będą próbowały ruszyć swoimi pionkami i promować je na hetmany. A wówczas, gdyby obydwie strony zdołały zrealizować swoje zamierzenie, końcówka zakończyłaby się remisem. Jakie są możliwości białych? Bo to właśnie białe są na posunięciu. Załóżmy, że zechcą one ruszyć od razu do przodu swoim wolnym pionkiem. Ale od razu widzimy, jeżeli zagrają C4 na C5, wówczas czarne odpowiedzą ruchem król G5, B5, przepraszam, i marsz białego pionka zakończy się jego utratą. Spróbujmy zatem innej możliwości. Białe grają królem na E5, żeby wspomóc swojego pionka. Czarne nie mają w tej chwili nic lepszego, niż zagrać swoim pionkiem na H5. Białe grają C5, czarne próbują spowolnić ten marsz, grając królem na B5. Bronią pionka białe ruchem król D6, czarne odpowiadają H4, białe C6, czarne H3. No i widzimy, że obydwie strony za chwilę dorobią hetmana i partia skończy się remisem. Skoro białe mają grać na wygraną, to szybko nasuwa się nam na myśl wniosek, że ruch król E5 jednak nie jest tym prawidłowym. Prawidłowy pierwszy ruch białych to A3. Może wydawać się na pierwszy rzut oka nieco dziwnym ruchem, ponieważ ten pionek idzie bezpośrednio pod czarnego króla. Wydawać by się mogło, że czarne po prostu tego pionka mogą pobić. Ale tutaj w tym miejscu mogę powiedzieć o takiej zasadzie. Dwa izolowane pionki, które nie są bronione przez żadną inną figurę, przez żadnego innego pionka bezpośrednio, bronią się w takim ustawieniu, jak tutaj widzimy, wzajemnie, jeżeli dzieli je jedna linia. Pionek jeden stoi na A3, na linii A, drugi jest na linii C na polu C4. Są ustawione w taki sposób, że bronią się wzajemnie. Jeżeli ten mniej zaawansowany zostanie pobity przez czarnego króla, wówczas ten bardziej zaawansowany bez problemów pomaszeruje do przodu i stanie się hetmanem.
Ta zasada obowiązuje również w innych miejscach szachownicy, w dowolnym jej punkcie, dlatego warto ją zapamiętać, gdyż może się ona przydać również każdemu w praktycznej partii, po prostu w prawdziwej końcówce pionkowej, którą ktoś z Was być może będzie niegdyś rozgrywał. Wówczas warto zapamiętać, król nie jest w takim przypadku potrzebny do pomocy, pionki bronią się, tak jak tutaj białe pionki w tym przykładzie, wzajemnie. No ale co mają zrobić czarne, kiedy białe zagrały A3? Widzimy, że żaden ruch królem nie będzie miał sensu, ponieważ możliwe są ruchy tylko takie jak król A3 lub król B3, a wówczas pionek C5 będzie szedł już dalej po hetmana. W takim razie czarne muszą zagrać swoim wolnym pionkiem i niniejszym to czynią, grając H5. Białe mają kilka możliwości. Jeżeli zagrają królem na E5, to powtórzy się ten wariant, który już widzieliśmy. W takim razie nasuwa się na myśl możliwość pójścia królem po pionka H i pobicia go, co jest dosyć logiczne, przecież pamiętamy. Białe pionki bronią się wzajemnie, cóż szkodzi, żeby teraz szybko zabrać pionka z linii H i pozostać z pionkiem więcej, a następnie wrócić królem i być może wspomóc swojego własnego pionka. No to zobaczmy. Król G5. Cóż po takim ruchu białych? Czarne nie mają wyjścia. Pionka i tak stracą. Ruch królem prowadzi do przegranej. No to tego pionka można stracić, wykonując nim posunięcie. H4. Biały król bije. Czarne już nie mają wyjścia, muszą tym razem pobić białego pionka, to czynią. Białe grają do przodu C5, no ale okazuje się, czarne mają swojego wolniaka, który gra na A4. C6, król B2, C7, A3. Białe dorabiają hetmana, ale czarny pionek jest już na A2. I jest to pozycja teoretycznie remisowa, ponieważ białe nie mają możliwości zdobycia tego pionka. Król nie zdąży podejść, żeby wspomóc hetmana, a jeżeli będą próbowały białe podejść swoim hetmanem, rozdzielić króla czarnego i czarnego pionka na A2, to po prostu król schowa się do rogu i skończy się to albo patem, albo wiecznym szachem. Pozycja jest remisowa. Jaki wniosek? Król G5 to rozwiązanie nieprawidłowe. Białe muszą zagrać królem w drugim ruchu w tym zadaniu na G3.
Czarne tymczasem grają konsekwentnie, według tego samego rozumowania jak w wariancie, który zobaczyliśmy przed chwilą. H4. No i teraz puenta całego zadania. Piękny, piękny ruch. Król H3. Aż się nie chce wierzyć, ale to właśnie ten ruch jest w tej pozycji ruchem wygrywającym. Pionek nie został pobity. I jak się okaże, właśnie obecność tego pionka sprawi, że czarne przegrają. Wydaje się to naprawdę dziwne, przecież biały pionek będzie szedł po hetmana po linii C. Czarny król będzie na linii A, później zejdzie na linię B. I o wyniku ma rozstrzygnąć pionek na H4? Pionek, który jest zablokowany, pionek, który nie może wykonać żadnego ruchu? No a jednak tak właśnie będzie. Zobaczmy. Król ma dwa wyjścia. Zagrać na B3 lub na A3. Oczywiście ruch B3 jest bezsensowną stratą tempa, zatem pobity zostaje pionek na A3. C5, o przepraszam, C5, A4, C6, król B2, C7, A3. Wszystko tak samo jak do tej pory. Niby nic się nie zmieniło, poza tym, że król białych nie pobił pionka. C8, hetman, A2 i teraz seria szachów. Hetman B7, następnie na C6. W ten sposób czarny król jest zapędzony do rogu. C1, hetman A3, król B1, hetman B3, szach, król A1. I to jest ta pozycja, która mogła pojawić się wcześniej, gdyby biały król pobił czarnego pionka. Wówczas byłby remis. I za chwilę zobaczymy, dlaczego obecność czarnego pionka sprawi, że czarne przegrają w tej pozycji. Popatrzmy. Ruch białych. Gdyby zagrały hetmanem na przykład na C2, to byłby pat. Gdyby dały kolejnego szacha, król ucieknie albo na B1, albo na B2, zależnie od tego, gdzie ten szach będzie zadany. Dlatego ruch hetmanem nic nie da, a da ruch królem. Król G4. Król czarnych jest w pacie. Zatem czarne muszą grać pionkiem, który niespodziewanie został uwolniony, kiedy król białych odszedł na inne pole i zwolnił mu drogę. H3, jedyne możliwe posunięcie. Białe grają hetmanem na C2, pionek idzie nadal naprzód na H2, ale w tym momencie białe matują czarnego króla, grając hetmanem na C1. Spójrzmy na pozycję wyjściową po ruchu A3.
Taka pozornie prosta końcówka pionkowa, gdzie niby nic nie powinno się wydarzyć niespodziewanego. I taka pozycja końcowa. Pionek czarnych wykonał całkiem spory marsz, ale okazało się, że swoimi ostatnimi posunięciami tylko przyczynił się do zguby swojego króla, który utknął w rogu i został tam zamatowany przez białego hetmana. Takie to końcówki układał Grigoriew. W jego dorobku jest wiele podobnych, pięknych zadań i podejrzewam, że jeszcze nie raz wrócę do jego twórczości i nagram jeszcze nie jeden filmik właśnie z zadaniem ułożonym przez niego. To był pierwszy filmik z całej serii tych, które planuję nagrać. Mam nadzieję, że się podobał. I cóż, do zobaczenia już niedługo w serwisie YouTube.